Dobry wieczór. Dzisiaj jest 24 jeszcze grudzień. Co mogę powiedzieć katolikom i Jehowym? No, katolikom powiem to, że raz, jeden jedyny był ofiarowany Chrystus. Raz na zawsze pokonał śmierć, to znaczy kłamstwo, nienawiść, brak jakiegokolwiek współczucia, być oziębły, obojętny. To są złe owoce. Czy my nie jesteśmy tą świątynią Boga żywego? Nie tylko raz w roku. Bo katolicy co roku witają Jezuska, ale jak wiemy, przyszła na świat światłość. A nie wszyscy tą światłość przyjęli. Tak? A tym, którzy przyjęli, była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka. Oświeca każdego. Gdy na świat przychodzi światłość. Na świecie było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli.
Swoi. Kto może być swoim? Swoim to jest być bratem i siostrą. W jedności. W prawdzie. Jedynej, jaką jest Chrystus. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby stali się synami, córkami Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, a Jego imię Emmanuel. Mateusza, rozdział 1, werset 23. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Raz narodził się żywy Bóg prawdziwy, z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony. Stworzony pierwszy Adam z prochu ziemi. 1 Koryntian, rozdział 15, werset 45. Tak też jest napisane: stał się pierwszy człowiek Adam duszą żyjącą, a ostatni Adam duchem ożywiającym. Nie było jednak wpierw tego, co duchowe, ale to, co ziemskie. Duchowe było potem. Pierwszy człowiek z ziemi, ziemski, drugi człowiek z nieba, Bóg. Tak, Psalm 2, werset 6. Król nad Syjonem.
Ja mogę powiedzieć tylko, że narodził się raz ponad 2020 lat temu. Ja pokazuję tylko tą koronę, żeby wiedzieć, że król ma koronę. Tak więc Urszula Olszewska z Rudy Śląskiej, siostra w Chrystusie, Bogdan Ciecierski, brat w Chrystusie, anioł. Tą bramą w prawdzie naszego Ojca Króla Chrystusa Emanuela, błogosławimy Ojca Emanuela, Immanuel, Immanuel, Bóg z Tobą, Emanuel, Bóg z nami. Tak więc narodził się ponad 2020 lat temu i nie witamy co roku Jezuska. Jest potężnym Bogiem, prawdziwym, który żyje. Mówimy o królu. Ja pokazuję tylko, że jest królem, nie panem. Też jest, kozły są po lewicy, owce po prawicy. Tak więc wybierajmy, czy chcemy być po prawej stronie, czy lewej stronie. To nie do nas należy. Do Króla Chrystusa Emanuela. Bo my wszyscy jesteśmy braćmi, siostrami. Ja nie modlę się do tych obrazów, nie modlę się do nich. Proszę co tą prawdę i żyć w tej prawdzie. I trwamy.
Bo wiemy, że my wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami. Tylko każdy jest wystraszony. Jeden drugiego obawia się. Przez tą propagandę, przez tą pandemię, przez tego wirusa. Ale tylko spokój i to prawda będzie umacniać cię w jednym Bogu. Prawdziwym, bo jest żywym Bogiem, prawdziwym. O tym mówi Urszula Olszewska, Bogdan Ciecierski z Rudy Śląskiej. Prosimy Ojca Króla Chrystusa Emanuela, którym jest duchem prawdy, duchem niewidzialnym. Dzieje apostolskie, rozdział 17, werset 24. Bóg, który stworzył świat i wszystko w nim istnieje. On, który jest Bogiem nieba i ziemi, nie mieszka w świątyniach ręką zbudowanych i nie odbiera posługi z rąk ludzkich. Tak więc jak może ksiądz czy jakiś biskup rozkazywać żywemu Bogu, który uczynił wszystko we wszystkim, by mógł wejść do opłatka jakiejś hostii i zamknąć go w pudełku? Jak można w to uwierzyć? Bóg, który uczynił wszystko we wszystkim.
Bóg, który uczynił wszystko we wszystkim. Tak mówi Bóg. Niebiosa są moim tronem, a ziemia podnóżkiem dla nóg moich. Jakiż to dom chcecie mi wybudować? Jakieś miejsce dać mi na mieszkanie? Jakie miejsce na mieszkanie? Dla żywego Boga, który uczynił wszystko we wszystkim? Całym tym mieszkaniem jest wszystko we wszystkim u żywego Boga. Bo Bóg daje tchnienie życia.